Przechodzimy do trzeciej naszej kwestii, a mianowicie mieszkanie dla młodych. Już temat bardzo konkretnie związany z młodymi osobami. Myślę, że wszyscy mniej więcej wiemy, o co chodzi, ale dla porządku powiem mniej więcej, czym jest program Mieszkanie dla Młodych i na czym polega. Rządowy program Mieszkanie dla Młodych zakłada przeznaczenie na dopłaty do mieszkań dla osób do trzydziestego piątego roku życia w postaci dofinansowania wkładu własnego lub też spłaty części kredytu trzech i pół miliarda złotych w latach dwa tysiące czternastym do dwa tysiące osiemnastego. W pierwszym roku funkcjonowania tego programu, a więc w roku dwa tysiące czternastym, teraz de facto jest pierwszy rok, kiedy program obowiązuje, przeznaczono na realizację tego programu sześćset milionów złotych. Aby otrzyma-, otrzymać dopłatę, trzeba spełnić szereg warunków, mianowicie nie można mieć ukończonych trzydziestu pięciu lat, w przypadku małżeństw ten warunek musi spełniać przynajmniej jedna osoba. Trzeba wziąć kredyt w wysokości co najmniej połowy wartości nieruchomości. Można kupić wyłącznie nowe mieszkanie lub dom, a więc mówimy tylko i wyłącznie o rynku pierwotnym. Yy, upatrzona nieruchomość musi być naszym pierwszym własnym lokum, tak? Czyli to musi być pierwsze mieszkanie. Nie, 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 nie przysługuje nam prawo dopłaty do drugiego, czy też trzeciego, czy któregoś tamkolwiek mieszkania. Z kolei to jest pierwsza nasza taka inwestycja na rynku nieruchomości. Yy, I kluczowa kwestia, czyli powierzchnia tego mieszkania. W przypadku mieszkania nie może przekroczyć siedemdziesięciu pięciu metrów kwadratowych, a w przypadku domu stu metrów kwadratowych, przy czym ten ostatni wymóg można troszeczkę nagiąć. Jeśli rodzina liczy co najmniej troje dzieci, to wówczas możemy kupić mieszkanie lub dom o dziesięć metrów kwadratowych większe. Dopłata do kredytu, którą przyznaje Bank Gospodarstwa Krajowego, ponieważ ta, ta instytucja zajmuje się przyznawaniem dopłat, może wynieść maksymalnie dziesięć procent wartości nieruchomości. W przypadku, kiedy posiadamy potomstwa, dopłata wzrasta do piętnastu procent, natomiast y, jeśli w ciągu pięciu lat od uzyskania dopłaty urodzi się w rodzinie trzecie dziecko, y, dostajemy kolejne pięć procent więcej dopłaty. Takie są mniej więcej warunki. Warto też podkreślić, że stawki różnią się w zależności od regionu Polski, a ustalają je wojewodowie. Tak mniej więcej wygląda program Mieszkanie dla Młodych. I chciałam Was zapytać tak na początku tytułem otwarcia tej dyskusji, ja zaraz powiem mniej więcej, w którą stronę ja bym ją chciała poprowadzić. Co myślicie o tym programie? Czy to jest dobra inicjatywa rządu Donalda Tuska, wprowadzenie takiego programu? Jeśli tak, to dlaczego? Jeśli nie, no to jakie główne minusy widzicie tutaj w tym programie?
Chciałbym zwrócić uwagę na ten zapis, że mieszkanie ma być nowo wybudowane i nie bez przyczyny program ten znany jest jako mieszkanie dla dewelopera, a nie mieszkanie dla młodych. Więc no, są, są pewne przyczyny, dla których można ten program oceniać zdecydowanie negatywnie. Dziękuję.
Czyli rozumiem, że zda-, Pana zdaniem to w grę powinien wchodzić też rynek wtórny jak najbardziej, tak?
Tak, jeżeli, jeżeli w ogóle taki program powinien istnieć, to rynek wtórny powinien być uwzględniony.
Y, Ja mam takie drobne pytanko odnośnie tego, co było napisane na stronie wydarzenia. Y, Tam było napisane, że duża część y, budżetu w tym programie Mieszkanie dla Młodych jest niewykorzystywana i jest takie zarządzenie, że ta niewykorzystana część nie przechodzi na następny rok. W takim razie mam pytanie, gdzie te pieniądze idą dalej?
Wracają do budżetu państwa.
Ja uważam, że cały ten program jest tak naprawdę fikcją i udawaniem tego, że tak naprawdę Platforma Obywatelska troszczy się o młodych ludzi i rzuca jakikolwiek taki ochłap, taki ładnie brzmiący w mediach projekt Mieszkanie dla Młodych. Tak naprawdę te wszystkie procedury są tak strasznie zawiłe, że dla przeciętnego, dla przeciętnej osoby młodej ten program jest tak naprawdę nieuchwytny. I, i uważam, że to jest po prostu zwykłe hasło propagandowe rzucone przez obecny rząd, który nie ma naprawdę żadnej e, mocy sprawczej, ale tak naprawdę rządzi tutaj lobby deweloperskie, do którego tu też jest duży, duży ukłon.
Jestem za tym, żeby to było bardziej przejrzyste dla młodych.
Mógłbyś uściślić, co masz konkretnie na myśli?
No, no bo tutaj kolega powiedział właśnie, że to jest mało przejrzyste dla młodych, więc ja jestem za tym, żeby to było bardziej przejrzyste wszystko.
Dosyć enigmatyczna propozycja, jakbyś mógł jakoś skonkretyzować chociażby jeden czy dwa punkty, które pomogą w uzyskaniu tej przejrzystości.
Tak? No, no. Nie no. <laughs> Ja, ja tylko chciałem poprzeć kolegę.
Dobrze, pozosta...
Jeżeli to jest niezrozumiałe, to ja jestem za tym, żeby to było bardziej zrozumiałe, bo ogólnie nie słyszałem wcześniej o tym projekcie, ale jestem na tak.
A,
I jeżeli to ma takie problemy, to że jest mało przejrzyste, to jestem za tym, żeby to było bardziej przejrzyste.
Znaczy ja bym był daleki do wieszania psów na ministrze pracy, czy na, w ogóle na polityce rządu, który no, co by, co by tu nie mówić, no próbuje jednak podejmować jakieś kwestie, e, chociażby właśnie wspierające ludzi młodych. Wcześniej rozmawialiśmy o programie bonów stażowych. Ten program także mieszkaniowy jest moim zdaniem słuszny jest po co do swojego celu. Oczywiście tutaj są kwestie realizacji, ale też bym nie, nie kładł takiego nacisku na to, żeby wszystko uprościć i tak dalej, bo bardzo, bo musimy się też chronić przed innymi patologiami. Nawet jeżeli dopuścimy do tego rynek wtórny, no to wtedy też mogą dochodzić sytuacje typu ktoś, jakiś znajomy sprzeda mieszkanie, ja je fikcyjnie kupię, no i mogą być takie różne machlojki i musimy się przed tym chronić, no trochę też procedurami, więc to jeżeli ktoś chce się postarać, yy, chce dostać duże dofinansowanie z budżetu państwa, z naszych wszystkich pieniędzy, to nie może wyglądać tak, że da jeden papierek, urzędnik powie, ok, masz dwieście tysięcy. To nie, to nie może w ten sposób wyglądać, więc nie ulegałbym takiej znowu prostocie myślowej. A co do, tak jak mówię, kierunek jest bardzo słuszny, ale tutaj jest klasyczny problem, przed którym stajemy przy tych wszystkich programach. Młodzi ludzie o nich nie wiedzą.
Moim zdaniem to jest kluczowy problem w, komuni- w komunikacji między rządem a, a ludźmi młodymi, że wykorzystują je ludzie, że o tych programach po prostu my nie wiemy. Nie mamy do nich wiedzy, dostępu i to jest kluczowy problem.
Dziękuję, poruszyłeś bardzo istotną kwestię, więc ja może zapytam, bo może od tego powinnam zacząć. Kto z was w ogóle słyszał o programie Mieszkanie dla Młodych wcześniej? Proszę o podniesienie ręki do góry. O, jednak większość słyszała, no to, to jednak nie jest tak źle, bo ja wiem, że po prostu ten program był bardzo szeroko promowany przez y, y, ministerstwo, przez rząd, także już od dawna się mówiło, że coś takiego ma wejść, zastąpić program Rodzina na swoim, także tutaj chyba rzeczywiście to jakoś tam zadziałało.
Rzeczywiście możemy się zgodzić, że, że ten program jest wypromowany, a wypromowany jest dlatego, że jest e, zwykłym hasłem wyborczym, e, pozbawionym w zasadzie jakiegoś, e, jakiejś e, faktycznej bazy, która stwarzałaby e, prawdziwe możliwości e, dla młodych w celu zdobycia przez nich pierwszego mieszkania. Także podkreśliłbym, że, że jest to jedynie fikcja stworzona na rzecz wyborów. Po pierwsze ze względu na fakt, że, że te dofinansowanie jest niezwykle małe, w związku z tym również mało atrakcyjne. Wkład własny musi być naprawdę znaczący, co często odstrasza ludzi młodych do, od uczestniczenia w owym programie. Po drugie, ten program jest, uczestniczenie w nim jest obwarowane niezwykłą ilością warunków, które w zasadzie często uniemożliwiają młodym, choćby nawet najbardziej chcieli, wzięcie udziału w owym programie. Także sam pomysł jest może nawet inteligentny, aczkolwiek jego sposób wprowadzenia w życie no nie jest najlepszy.
Kiedy kończą się dofinansowania. Ja pracowałem w tym roku w doradztwie finansowym, więc mam niejakie doświadczenie, wiem, jak to wygląda na rynku. Jeżeli w chwili, w której kończą się dofinansowania, banki podwyżają półtorakrotnie kwotę, kwotę, którą ludzie muszą płacić w ratach do banku. I to jest fakt, wielu ludzi na to narzeka, właśnie tak wyglądają rządowe programy Platformy Obywatelskiej. Dziękuję.
Skąd młodzi ludzie mają wziąć te pieniądze? No bo jeżeli ich rodziców stać na to, żeby im kupić to mieszkanie, no to już nie potrzebują tego programu. A jeżeli ich nie stać, no to go potrzebują, ale tak jak zauważyliśmy w poprzedniej części dyskusji, wielu z nich pracuje na przykład na umowach śmieciowych, a wiadomo, że zdolność kredytową jest sobie trudno wyrobić na umowie śmieciowej, jest to właściwie niemożliwe. <laughs> Także Wydaje mi się, że ten program no, nie będzie skuteczny, a jego skuteczność ocenimy pewnie za parę lat po liczbie osób, jakie z niego skorzystały, a sądzę, że będzie to liczba po prostu bardzo mała.
Pieniądze nie biorą się znikąd i tak samo w tych dofinansowaniach one pochodzą z budżetu państwa, a więc de facto y, ja płacąc podatki płacę na cudze mieszkanie i tego bym bardzo nie chciał robić. Dziękuję.
Ja chciałam jeszcze wrócić do tej kwestii, już daję głos, tylko chciałam jeszcze właśnie podkreślić jedną rzecz. Głównym, za główną wadę tego programu bardzo często podaje się te nierynkowe limity cenowe, tak? Czyli są ustalone w poszczególnych miastach, w poszczególnych województwach ceny za metr kwadratowy, których nie można przekroczyć, ponieważ nie otrzyma się wtedy tej dopłaty, co być może powodować, że do programu kwalifikują się w większości jedynie mieszkania położone w strefach peryferyjnych miast z gorszą infrastrukturą i słabo skomunikowane oraz realizowane z niższej jakości materiałów budowlanych, a takich inwestycji po prostu potencjalni beneficjenci najczęściej unikają. Bardzo to widać jasno na przykładzie miast. Mamy wykaz danych, z których wynika, że jedynie w czterech miastach wojewódzkich w Polsce można w miarę spokojnie myśleć o dofinansowaniu, czyli są realne szanse, żeby uzyskać dofinansowanie na takie mieszkanie, które chcielibyśmy kupić, czyli które jest dobrze położone, nie, nie gdzieś na peryferiach, jest dobrze skomunikowane, jest tam jakaś infrastruktura i takie warunki spełniają cztery miasta: Gorzów Wielkopolski, Zielona Góra, Łódź oraz Olsztyn. Natomiast największe dysproporcje pomiędzy rynkowymi cenami mieszkań, a tymi cenami, limitami ustanowionymi przez Mieszkanie dla Młodych są w takich miastach jak Warszawa, gdzie różnice wynoszą siedemnaście i pół procent, Kraków dwadzieścia procent, Wrocław i Gdańsk osiemnaście przecinek dwa procent, czyli tak naprawdę te największe miasta, do których najwięcej chyba młodych ludzi przyjeżdża, bo tak mi się wydaje, że też trzeba myśleć o tym, gdzie ci młodzi ludzie wyjeżdżają, jakie są te kierunki migracji. Jeżeli młodzi ludzie wyjeżdżają do dużych miast, to to właśnie bardzo często są takie miasta jak Warszawa, Kraków, Gdańsk, Wrocław, jeszcze bym dodała Poznań, Łódź, prawda, więc być może do Gorzowa i do Zielonej Góry, z całym szacunkiem dla tych pięknych miast, nie, nie kieruje się tak wielu młodych ludzi w poszukiwaniu mieszkań, prawda, więc co myślicie właśnie o tych limitach cenowych? Czy to nie jest tak naprawdę główny problem w programie Mieszkanie dla Młodych? I jeszcze co myślicie o kwestii właśnie tego rynek pierwotny, a rynek wtórny? Czy powinniśmy też, czy w ogóle reforma tego programu Mieszkanie dla Młodych, jeżeli byśmy o takiej reformie tutaj mówili, powinna właśnie iść w tą stronę, żeby niewykorzystane pieniądze na przykład rząd mógł przeznaczyć na czynszówki, bo potrzeby są olbrzymie. Jak podaje G U S, przez ostatnich osiem lat wszystkie gminy w Polsce wybudowały łącznie około dwadzieścia dwa tysiące nowych mieszkań komunalnych, czyli średnio ponad dwa przecinek siedem tysiąca rocznie. Oznacza to, że na każdą statystyczną gminę przypada rocznie niewiele więcej niż jedno mieszkanie. Także jak widać tutaj rzeczywiście program budowy czynszówek może być jakąś taką ciekawą propozycją, dla, zwłaszcza dla tych rodzin, które zarabiają zbyt mało, by brać kredyt na nowe mieszkanie z rynku pierwotnego. Co o tym myślicie? Czy W tą stronę powinniśmy iść z mieszkaniem dla młodych? W jaką stronę w ogóle ten program reformować, żeby, tak jak mówicie, on nie jest przejrzysty, nie spełnia wielu tam kryteriów.
Czemu ma w ogóle służyć istnienie tej zasady, że to może być tylko i wyłącznie rynek pierwotny, a nie wtórny? Bo nie wiem, jeżeli to ma służyć zwiększeniu ilości inwestycji, no to chwila, ale kim? Tą najbiedniejszą grupą? Myślę, że to jest błędem. No jeżeli jest jakiś, jakiś inny cel, to prosiłbym kogoś, nie wiem, o uzasadnienie tego. Dziękuję.
Napchanie kieszeni deweloperom.
Kieszenią najbardziej ubogich.
Oczywiście moglibyśmy się zgodzić, że w gospodarce wolnorynkowej e, powinien być dostęp w, w tym programie zarówno do e, mieszkań na rynku pierwotnym, jak i wtórnym. E, jednak e, umożliwienie e, właśnie e, działalności tego programu e, w sferze rynku wtórnego e, mogłoby tworzyć pewne, e, pewne e, niedogodności dla podatników, że tak ujmę to w sposób bardzo eufemistyczny. Właściwie mogłoby to doprowadzić do, do niezwykłych manipulacji, ponieważ na rynku wtórnym dużo łatwiej jednak manipulować ceną poprzez chociażby prywatne uzgodnienia z, z właścicielem.
Także ja jestem za tym, żeby do tej kieszeni dokładało się też więcej bogatych.
To, to chyba wracamy do kwestii podatków, którą już <laughs> chyba omówiliśmy.
Nie chce, ministerstwo nie chciało dopuścić rynku wtórnego, e, dlatego że to jest ogromna przestrzeń do, do właśnie do nadużyć. Możemy, prawda, usiąść dwie osoby, dogadać się, że, prawda, kupimy od siebie mieszkanie, z czego duża część pieniędzy wróci, nie wiem, do mnie, czy tam do jakichś tam podmiotów tej, tej nieuczciwej transakcji, więc myślę, że to była przyczyna, więc tutaj już bym też nie demonizował za bardzo.
Dziękuję, Michał.
Ja uważam, że generalnie szukamy trochę problemu z tym programem w złym miejscu, bo cały problem z tym programem jest target, do jakiego on trafia. Jeśli my z programem wspierania młodych uderzamy do osób, które są w stanie sfinansować sobie osiemdziesiąt procent kosztu nowego mieszkania, no to troszkę chyba mijamy się z celem. No, <laughs> wybaczcie, ale to, to nie jest pomoc socjalna, to nie jest wsparcie młodych, tylko to jest jakaś, jakaś pomyłka, to jest dołożenie tym, którzy i tak już mają pieniądze, żeby sobie to mieszkanie sfinansować w większości. Bo jeśli ktoś jest w stanie zapłacić osiemdziesiąt procent, no to już nie jest sztuką te dwadzieścia procent w jakiś sposób pozyskać. Ale jeśli ktoś nie jest w stanie zapłacić tych osiemdziesięciu procent, to ten program w żaden sposób go nie wspiera.
Ustawodawca ma chyba schizofrenię z tym programem, bo jednocześnie rosną wkłady własne, jakie wymaga, jakie są wymagane w bankach w tej chwili do kredytów. Tam cały, cały czas są podwyższane, no i to trochę bez sensu, jak trzeba tam bodajże dwadzieścia procent niedługo będzie włożyć wkładu własnego, a A ten program na dziesięć do piętnastu procent. No, trzeba mieć pieniądze, aby ten kredyt wziąć, więc jak kogoś stać na ten wkład własny, wziąć ten kredyt, to tak jak tutaj kolega powiedział, no dziesięć czy piętnaście procent, no już niekoniecznie musi mu to fundować.
Czyli rozumiem, że taki postulat nam się rodzi, obniżenie tego wkładu własnego. Dziękuję bardzo.
Raczej zlik-, o, dobrze chciałem powiedzieć, raczej zlikwidowanie tego programu.
Od razu tak się wtrącę, ja tylko przedstawiałem pewną interpretację, co nie jest...
Jasne, nie. Spokojnie. <laughs> Nie, chciałem tylko powiedzieć, że nie zwróciłeś uwagi na to, że yy, zwróciłeś oczywiście, pro, zauważyłeś problem, yy, jaki jest zagrożeniem yy, wcielenie rynku wtórnego yy, do programu yy, Mieszkanie dla Młodych, a nie zauważyłeś również problemu, jakim niesie to, że yy, firmy deweloperskie yy, również mogą yy, dążyć do dużych nadużyć. Uważam, że ten program trzeba bardziej doprecyzować, no zupełnie go z-, przebudować w zasadzie od zera i, i tak naprawdę zrobić jakieś takie przejrzyste zasady, o których ja nie wiem, no szczerze powiedziawszy nie wiem jakie, ale no od tego są inni ludzie i, i aby też rynek wtórny mógł w to, w tym brać udział, jak i rynek pierwotny. Tak jest moje zdanie. Dziękuję.
To już chyba trochę podsumowując, ale jako że ja wcześniej nie słyszałem o tym programie, to chciałbym powiedzieć, że z tego, co tutaj słyszę, to wygląda tak, że Donald Tusk chce napchać kieszenie deweloperom i jednocześnie sprawić, że dzieci ludzi tych bardziej zaradnych będą miały tańsze mieszkania, więc on brzmi całkowicie absurdalnie i uważam, że no, powinno się to wprowadzić w jakiejś innej formie. Na pewno z tym wkładem własnym to jest kompletny kretynizm, to co oni tam wymyślili, że osiem, jeżeli to ma faktycznie być tak, że tam się płaci powiedzmy osiemdziesiąt procent wkładu własnego, no to, no to jak tam już koledzy wcześniej stwierdzili, no to najprawdopodobniej żadnym problemem będzie wpłacenie tych kolejnych dwudziestu.
Powracając do tej zasady rynku pierwotnego i wtórnego, że według mnie zahaczanie tego programu tylko i wyłącznie o mieszkania pierwotne, tak, jest kompletnym nonsensem i powinno się w, tak jakby do tego dołączyć mieszkania z rynku wtórnego i być może wprowadzić jakichś państwowych rzeczoznawców lub kogoś w tym stylu, kogoś, kto mógłby wycenić takie mieszkanie, co pomogłoby na pewno w jakiś sposób odejść takie oszustwa. Jeżeli tu mamy mówić o oszustwach od strony urzędnika, no to temat korupcji to chyba nie jest temat na tą debatę. Dziękuję.
I na podsumowanie właśnie chciałam powiedzieć <clears throat> o tej najważniejszej kwestii, którą zresztą zamieściliśmy na stronie wydarzenia na Facebooku. Tegoroczny budżet tego programu to sześćset milionów złotych. Do tej pory wykorzystano sto siedemdziesiąt sześć przecinek siedem miliona złotych. Organizacja Polski Związek Firm Deweloperskich szacuje, że w tym roku zostanie wykorzystane mniej niż pięćdziesiąt procent zaplanowanego budżetu. I prezes tej organizacji, pan Grzegorz Kiełpsz, Apeluję oficjalnie i wnioskuję do Ministerstwa Infrastruktury i Rozwoju o to, by znowelizować ustawę Mieszkanie dla Młodych w taki sposób, żeby niewykorzystane w danym roku środki nie przepadły i mogły być wypłacone w kolejnych latach. Natomiast Ministerstwo Infrastruktury i Rozwoju oraz Ministerstwo Finansów nie widzą takiej możliwości. Jeżeli te pieniądze nie zostaną wykorzystane, nie będą mogły przejść na kolejny rok programu Mieszkanie dla Młodych. A warto też podkreślić, że z każdym rokiem ten budżet tego programu się zwiększa, tak? W dwa tysiące piętnastym siedemset piętnaście milionów złotych, potem siedemset trzydzieści, siedemset czterdzieści sześć, siedemset sześćdziesiąt dwa miliony aż do dwa tysiące osiemnastego roku, kiedy program się kończy. Yy, powstaje pytanie, czy to źle, że, takie, że to się zwiększa? No, to chyba dobrze, że coraz więcej pieniędzy chce się przeznaczać na pomoc dla młodych ludzi, ale jeżeli nie potrafimy dopasować się do rzeczywistości, z jaką mamy do czynienia, czyli że rzeczywiście mało wniosków zostało złożonych o te dopłaty, tak? Do końca sierpnia dziesięć tysięcy wniosków przyjął Bank Gospodarstwa Krajowego. Od trzech miesięcy mamy systematyczny spadek, coraz mniej ludzi składa wnioski o dopłaty do mieszkania. Takim rekordowym miesiącem był marzec, de facto potem było coraz gorzej, także widać, że ten program w jakiś sposób szwankuje. I pojawia się pytanie, czy ministerstwa infrastruktury i finansów powinny zareagować na to i umożliwić przeniesienie tych środków na kolejny rok, być, a potem obmyślić może jakiś program aktywizacji, żeby coś zrobić, żeby coraz więcej młodych osób te środki mogło wykorzystać. Bardzo proszę.
Program Mieszkanie dla Młodych jest tak naprawdę fikcją. Te pieniądze, mimo tego, że będą więcej, w, w, w programie będzie ich więcej, tak naprawdę z powrotem będą wracać do budżetu, a Platforma Obywatelska ma miłe hasło wyborcze Mieszkanie dla Młodych, jak się bardzo troszczymy o młodych ludzi w Polsce. Tak naprawdę to jest, no tak jak mówię, dobre hasło, dużo pieniędzy wpłacamy, ale te pieniądze i tak wracają do budżetu, a jak widzimy, bardzo mało ludzi stać procentowo wpłacić osiemdziesiąt procent wartości mieszkania kredytu.
Może tu coś się zmieni, dlatego że jak wygląda z takich nieoficjalnych doniesień, oba zainteresowane ministerstwa, a więc Infrastruktura i Rozwoju Regionalnego i Ministerstwo Finansów, mogą zmienić swoich rezydentów, więc może tam ci następni ministrowie będą twierdzili, że na przykład można te pieniądze przenieść, to co Daria mówiłaś, na kolejny rok.
Chciałam powiedzieć, że może odwrócić by tę procentową skalę i zaproponować mądrym głowom w rządzie, żeby osiemdziesiąt procent zapewnić młodym ludziom właśnie tej pomocy w kwestii mieszkaniowej, a dwadzieścia procent tylko, żeby był wkład własny. I wtedy też zatrzyma się młodych w Polsce, a nie będą emigrować.
I tak naprawdę ten program jest niekorzystny dla młodych ludzi, tak samo jak rodzina na swoim była niekorzystna dla rodzin. Z prostego powodu. Tak jak powiedziałem, banki potem życzą sobie dużo więcej nadpłaty, gdy program się kończy. I tak naprawdę te, te programy sprawiają ludziom problemy w późniejszym okresie. Dzięki, właśnie dzięki nim nie możemy przenieść kredytu do innego banku, na przykład po tańszych kosztach. Nic z tym kredytem się już nie da zrobić. Dziękuję.
Punktem wyjściowym było to, że środki z programu Mieszkanie dla Młodych nie są właściwie wykorzystywane. Pojawiły się też w międzyczasie różne propozycje zmiany tego programu, ale głównym postulatem, który chciałabym poddać pod głosowanie, jest to, czy Ministerstwo Infrastruktury i Rozwoju oraz Ministerstwo Finansów powinny umożliwić przeniesienie tej niewykorzystanej kwoty na kolejny rok. Kto jest za? Podnie- proszę o podniesienie ręki do góry. Raz, dwa głosy. Kto uważa, że ministerstwa nie powinny umożliwić i kwota z programu Mieszkanie dla Młodych powinna wrócić do budżetu państwa? Bardzo proszę o podniesienie ręki do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kto się wstrzymał? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć.